sto dziewięćdziesiąt jeden, przecież to za darmo.
Boom, boom, boom.
Nice coke, bro.
Boom, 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 boom.
Czy on powiedział to w ten sposób?
To jest inny. Specjalny.
You are my special.
You are special.
U, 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 u.
Tururu, turu. <laughs> Pamiętajcie, powinniśmy trzymać się razem. Gdzie czwarty zawodnik?
Eee, nie lubi mostów.
Jar of Pickles. czterdzieści osiem dolków.
Yes! O. O.
Coś, ci coś.
Ci ktoś krzyczał, ale nie wiem. Było daleko.
Krecik, weź krzyknij jeszcze raz, bo mnie nie było. No i dla... O! Podchodź tam, to coś było.
Chłopaki?
Co? O! Okej.
Patrzę na niego cały czas, chodźcie.
Dobra. E.
A, się ruszył.
E. Okej, wiecie co, tu nic nie ma.
Chłopaki!
E, tu jest... Tu jest ten czarny, tu jest ten czarny.
Chodź, chodź tu.
To jest Freddy Fazbear, guys.
Eee.
E. Ale sympatyczny gentleman. Są takie dziwne... Guys! Zostawiajcie mnie!
On tu jest!
What the fuck? Czy powinniśmy się patrzeć w dwójkę?
Eee, jak mam wyjść z tego pomieszczenia?
Tam są jeszcze kolejne rzeczy.
Gdzie?
Okej, będziesz pa...
Wakacje, <laughs> mamy problem. Ja nie wychodzę. Bierzcie moją latarkę.
Nie, nie ruszaj się. Ja idę po te rzeczy, to Krecik mówi.
Wystarczy się patrzeć w
Tu jest czarny, tu jest czarny, tu jest czarny. On zaraz będzie tu czarny, zaraz czarny mnie zabije i zaraz, zaraz ten gość zamasakruje.
Jak to tu jest czarny? Gdzie on jest?
Nie idź tam.
Bartoś, trzymasz się tam?
Chyba stoję w miejscu, nie mam za dużego pola manewru.
Nie, bo usłyszałem jakiś niepokojący dźwięk od twojej strony i... E...
Zdążysz szybko, bo cię nie zabiję od razu. Czekaj, o dobra, ja to wezmę i po to się wróci jeszcze. Ej, gdzie my jesteśmy?
Chyba Rewi nie wraca. Okej, myślę, że Rewi nie przetrwał. Albo stoi dalej i patrzy na tego gościa, albo umarł.
A bo Re Rewi nie wyszedł? Pozdrawiam cię, Rewi.
No, ja też pozdrawiam. <laughs>
Wybacz, to mogło być moja wina. Tu, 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 tu.
Ale miałem pojebany sen, moja głowa została eksplodowana i podmieniona na plastikową e, sprężynę. Już dosłownie wychodziłem, już nogę miałem poza budynkiem i mi łeb strzelił.
Minecraft.
Minecraft. Ten jeden będzie prosty, tu nawet nie ma wrogów. Uuu, powinienem wejść bocznym wejściem i zobaczyć, co się stanie.
Pieniądze.
Oh, hello there!
Z tej strony jest czarny z szamicami, oczami.
Ale tak...
Był przy tych drzwiach. Wróci. On zawsze wraca.
Koledze się chyba przywidziało. Gdzie zacznij?
Słyszysz to?
Jakby rury.
Kurwa, co to za dźwięki drzwi chore. O, jest tutaj!
Właśnie mówię.
Gość jest tu!
Co jest?
Gość jest tu!
Idzie tutaj?
Ten zły czarny.
Ale tu nikogo nie ma!
Wydaje ci się, Krecik, wydaje ci się.
Ja tam podejdę i ci powiem. Chłopaki, znalazłem Archiego! Guys? Tym czarnym to nie ma.
Ja idę w sumie na zejście.
Nie ma, wracacie.
Ta.
Jep, jep.
Coś tutaj.
Czy raczej nie żyje, bo jego krok się nie ruszy.
Podchodzę sobie. Jakoś dziwnie jasno w tym korytarzu. E, podchodzę bliżej. Oh no!
Krzycząc na krecika. Czy to był, czy zły czarny pan cię zaszedł od tyłu?
Obróciłem się i miałem jumpscare'a na pełny ekran jego.
Tak mi przykro mały. Ale twoja latarka jest teraz bezpieczna w szafie.
Właśnie, tak sobie pomyślałem, ej, pójść po moją latarkę i poszedłeś, fajnie, super.
Wow!
Jak tam sytuacja, szefie?
Jestem w budynku, z lewej strony nic nie ma, idę na prawo. Zobaczymy, co to będzie. Jupi! Wierzę w ciebie. Jak tam sytuacja?
Jak tam sytuacja? Chodzę teraz krecika.
Byłoby niefortunnie stracić nogę w incydencie. Ha.
Słyszałeś to?
To mogło być cokolwiek. Nawet krecik.
Ślady antycznej cywilizacji.
<laughs> Okej, to jest mina.
O, backroomie.
E, słyszałeś to? Ignoruję ten fakt.
Tu można przejść dalej. Ale coś tu biegnie, bardzo niedobre.
Czemu mam wrażenie, że...
Eee, czy ktoś nadaje tej częstotliwości?
Ale coś biega, szalenie.
Ten krecika i Rewinie odpowiada na krótkofalówce.
Ojej. O no.
To, odbierz, halo.
Miku does not talk with British people.
Pick up the damn phone. Musimy jakoś przejść w tamtym miejscu, bo nie, bo tu nic nie ma.
Ale mam... Oj.
David mówił, no tu można...
Można przejść na drugą stronę.
Wybiegł tu!
I gdzie jest?
On tu chyba wybiegł do góry, czy nie?
Nie wiem, nie słyszałem.
O, sprężynka!
Gdzie?
Patrzę na nią.
To tu jest Bracken, znaczy ten backroom.
E, tu jest czarny. Czarny. E, musimy przejść ten...
Nie przestraszcie się, ale patrzę na sprężynkę.
Chodźcie tędy, zeskoczymy tu w dół na...
E!
Oh, hello there!
Guys?
I messed up.
Guys?
Krecik?
E, jestem tu na balustradach.
Gdzie jest kolor? Eee, um.
Oh, hello there!
Kłamią, kłamią, kłamią. Kłamią, kłamią. E,
Oh no. O, minus dwieście.
guys, ktoś nam wyczyścił szafki.
Cóż, goście powiedzieli, że to koniec, ale ja mówię we are so back.
My już przegraliśmy, jak tylko odlecimy z tej planety, nas nie będzie.
Wierzę. Well, chcę zobaczyć to na własne oczy.
Fu, drugie. Gdzie jest Fire?
Odbijamy, odbijamy się od dna.
Tam jest...
Co z kocikiem?
Uh, Jolo.
Bartoś?
Na tym poziomie nawet nie było wrogów.
E, tylko czekaliśmy na...
Co jeśli potrzymamy się za ręce?
E, Okej.
Nie widzę RewToxa.
Spoko, przeciwnicy też nie zobaczą. <laughs> Hi, hi, hi.
Moment rąk e, postaci w tej grze idealnie synchronizowany z B P M-em chipi chipi czapa czapa dubi dubi daba daba.
Mamy już jeden... Kto, kto wyrzucił jeden dolar na podłogę? Jesteście normalni? Dobra, ja zamierzam zespeedrunować. Jupi.
Jupi!
Ej, te drzwi są zamknięte. Te drzwi są zamknięte. Okej, Bartoś, masz klucz jeszcze? Bo chyba miałeś klucz.
Użył wcześniej.
Kurwa. A wiesz co, można wejść z drugiej strony, to nie miało żadnego znaczenia.
Co ty tak biegniesz?
Problem będzie taki, że trzeba będzie wrócić.
Jak generator.
O! O.
Slime.
O, slime tu jest.
E, mam nadzieję, że wszyscy... O, o.
A, slime tu jest. Spoko, znam drogę.
Niech się nie...
Ja chyba nie znam drogi.
Wszyscy pozostać, tylko włącz...
To było gdzieś tu. Chyba.
Cóż, brakuje nam tylko tego czarnego gościa, żeby porwał kogoś casualem.
O!
Um, to są dwa slimy chyba.
Ej, nie wracajcie tam, tam się...
Jest wyjście.
Cholera, ten drugi dalej tu.
Do slajmy?
A jesteście tu gdzieś? Halo?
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 Tu, tu, chodź tu, chodź tu. Tu jest slime, szybko musisz przyjść.
Ty mi się.
Guys, chyba znalazłem! Chyba znalazłem!
Tu. Czasem się skończy za chwilę.
Znalazłem! Idę oddać sprzęt!
Chcę wiedzieć, co nam kurwa zaryczało na mordach, bo to było okropne.
To był za odcinek Scooby-Doo w ogóle.
Powinniśmy sprzedać nasz sprzęt, zanim korporacja e, śmiertelnie się przejedzie na naszym performance'ie.
Może ktoś powinien zostać na statku, żebyśmy nie zostali sobie anihilowani.
A tam zostań na statku.
Na win.
Ja bym wygrał.
Ej, guys, yy...
Ej, silnik! Wszystkich nas nie dopadną, right guys?
I to wy otworzyliście to?
Znalazłem pilot. To jest ściana czy dym? O kurwa, to jest dym. Rozjebało dym. Tam się coś ruszyło.
Ja prawie, że skanuję.
To jest chyba pająk.
Um,
O, jest pajęczyna.
Przydałby się ktoś w komputerze, by wyłączył to po prostu.
Przepraszam, jak o, jest tu.
Jest?
Najwiemy mu.
Idę do was.
dobra, znaję.
Krecik, zabij go. Chyba nie zabił go.
Eee, eee, brm. A, haha. Ciekawie się nie udało.
Tam jest. <laughs> Stoi. Najeb mu, najeb mu.
Zabijaj krecika, zabij pająka.
Najebał mu, to było łatwe. Jest slime! Jest slime, szybko! Chłopaki!
Co mam zrobić?
Przebiec. Um, jest sprężyna! Kurwa mać! Jesteś pierdolnięty koleś. O nie. O nie. Nie! Nie, nie, nie! Nie!
Tak blisko.
What?
Widzisz, e, Archiego kolega zaciągnął do ciemnego pokoju i...
On też tam był? Zapewne widzieliście mój paranoiczny stan, kiedy szukałem wejścia chodząc plecami i pojawił się ten gnój mały perfidny. <laughs> Biegł prosto na mnie.
No.
Chwila, moment, przecież my będziemy wracać z metalowym sprzętem.
<laughs> Ale on jest szybki.
Tak.
Znalazłem wyjście awaryjne. Idę odnieść to, co mam.
Ale on jest...
Przypajek.
Ale on jest gwizdnięty. Pająk!
Nie wierzę w ten nonsens. Au! Ty mnie oglądałeś?
Ja chyba stąd wyjdę.
Tak, przydarzyło mi się dokładnie to samo.
E, ja stąd. A też
Wait, wait, wait.
Czekaj, u góry jest item?
u góry jest item i wije w niego prąd cały czas.
Zrobię to, wygram.
Ja, a, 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 źle może być. Idę sobie do statku. Czy źle, e, e, może być tak.
O, kurwa, Krecik zginął, kiedy patrzyłem na Bartusia.
Nawet nie ma żadnego.
We're rich!
Nice.
Wiesz, ta gra ma lepszy system zapisywania postępu niż każdy roguelike, jaki powstał do tej pory.
Zielony kostium.
Ja, ja obrałem zielony kubeczek.
Okej.
Chyba Archie też?
Powinienem móc go podnieść.
Nic tu nie ma w każdym razie.
Znaczy, jest tam jeszcze korytarz, ale musiałbym biec pod linię ostrzału C K M-a.
Gra mi się ścięła, to oznacza, że coś niebezpiecznego idzie w naszą stronę.
Na...
To, to jest mój tel. Ja, ja mam Spidey sense w tej grze. Jak mam laga, to znaczy, że albo zaraz zginę, albo ktoś inny zaraz zginie, albo ktoś właśnie zaraz zginie.
Na, ja bym wygrał.
A Krecik właśnie był jak ja, ja wygram i zaczął napylać pająka i widziałem, jak go montuje na sieci w czasie rzeczywistym.
Ej, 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 zejdź na dół. Patrz. Patrz, jaki zajebisty kubek dostałem na święta.
Kurde, a super.
Z, z krową. Ej, no, na pewno jest jakieś zejście z tej rury.
A.
O chuj.
Możesz to zrobić z każdego miejsca <laughs> na...
Chcesz mi powiedzieć, że kiedy oni oddawali sprzęt i ja robiłem klik, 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 to to jest to, co widzieli?
Statek jest nawiedzony.
Co tu się dzieje? Statek jest nawiedzony, zabijcie ducha.
A!
Słyszę, że coś biega, jestem jak kurwa, coś szybko biega, przejebane. Może się cofnę. I skanuję dalej i widzę, jak coś biegnie mi jakaś twarz na mordę, ale taka dzika, nie wiem co kompletnie. I zacząłem spierdalać, ale jakby nie chciało chyba mnie zabić, bo nie biegło za mną dalej. I spierdoliłem. I Archie wtedy przyszedł do środka i mówię mu, tam są pojebane potwory. Goniło mnie. I poszedł też to sprawdzić i slime już tam był.
E, jest Revenant! Jest Revenant! Na drugim końcu korytarza! Daj!
Ja ci był najebie, mówię.
Biegnie, tu biegnie, tu biegnie, tu
Um,
Wiem, że się da.
biegnie, tu biegnie, tu biegnie.
ja pierdolę. Ja pierdolę.
Tak.
O kurwa.
Zamknięte, zamknięte.
A co z tym znakiem? Krepcik, oddaj znak!
Ja mam dwa itemy, więc y, relatywnie powinno być optymalnie. Ale jeszcze zerknę tak, wiecie, dla kasiory, jeżeli ktoś mnie ogląda, e, czy e, przy Fire Entrance nie jest bezpiecznie. I będę miał szczerą nadzieję, że e, nic nie urwie mi głowy, kiedy tylko przekroczę e, drzwi wejścia ogniowego. I jednocześnie będę miał nadzieję, że Archie e, nie postanowi odjechać beze mnie.
O chuj, to jest ten pokój. To jednak nie. Tu nawet nie ma wody w sumie. Skurwie. Yikes.
Widziałem, jak ta kropka przestaje się ruszać.
A to jeszcze już się ruszał, kiedy ty tu byłeś? No i czemu oni tego nie jedzą? Halo, halo. Kurde.
Promocji może być za piętnaście.
Bierzecie to czy nie? Bo ja nie mam całego dnia. No kurwa, no bierzcie to. He, przecież możemy po prostu polecieć bez żadnego sprzętu na księżyc.
A, bo jeszcze.
No, no.
Żeby paść na Tytana, let's go.
Zrobić wiatr, czuję się fantastycznie, czuję się jest
To jest... Co jest, kurwa?
Co?
Pokaż, patrz, patrz.
jakbym był na księżycu w tym momencie.
Nie, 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 nie. Patrz, słuchaj, patrz na to. Uuu, o, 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 co za towar.
A.
Uuu, co oni tam dodali? H dwa O.
Guys. Guys? Guys?
Guys, było smaczne.
To jest jak trzepanie lemoniady w Sea of Thieves.
Powinniśmy kupić czaka za sto dolców.
Powinniśmy, czy już kupiłeś? Uuu, to zupełnie brzmi jak krecik. Proszę nie no, napastować kolegów drabiną.
Dostaliśmy za...
Jupi! Uuu, to jest wysoko. W sumie jakbym wyskoczył w odpowiednim momencie, to bym od razu był na górze.
Tu jest, tu jest duży kod.
To?
I coś właśnie otworzyło te drzwi. I byłem to ja, dla gwoli ścisłości.
Ej, leży tu telefon, to był phone guy cały ten czas.
No.
To już ta mina jest blisko i tam jest gaz. E, to jeszcze nie, nie wygląda dobrze.
O, weźmy szklanki, nice.
To, to ja się zgliczowałem, czy coś bardzo szybko się przemieściło.
Jest tam na lewo, tam jest Refcio.
A. Ja zwyciężę.
Bijemy go w dwójkę?
To nie zabij mnie, bo jakby... Patrz ze mną, tchórzu. Razem się nie dam.
O Jezu, przepraszam. Chyba cię zabiłem. Ale zabiłem też Revena?
Ej, wygraliście!
Być może zabiłem Krecika.
Jauć! Ja muszę to odnieść. Mam pełne ręce. O kurwa jest! Sprężyna! A, ba, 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 sprężyna tu jest!
Patrzę na niego, ja biorę itemy Krecika.
O, mam nadzieję, że nie dorwało od czego.
Gdybym tylko mógł, ale gra mi się zlagowała, super.
Coś tutaj... Bartuś, coś tutaj jest!
Poza nim?
Tak.
Super.
A to lootbag.
Coś do tego korytarza z tyłu.
Taki...
A czy tu jest sprężyna?
Jest pająk, pająk tu jest.
To tu leży.
A gdzie jest wyjście najbliższe?
Nie mam pojęcia.
To jest... Za mną przejście powinno być do wyjścia.
To... A ja mam łopatę, ja będę patrzył prosto, jak mnie sprężyna zabije, to wasza wina. Tu jest, tu jest pająk, tu jest pająk, tu jest pająk.
O kurwa, najebał mu. A! A!
No cóż. Bo ja mówię, patrzcie na sprężyny, ja idę przodem z łopatą i nagle ktoś jest przede mną i umiera od pająka i ja sobie myślę, co ja mam zrobić w tej sytuacji, a potem sprężyna mnie zdąży.
Biorę flashbanga. Teraz będzie łatwiej.
Coś tu biega, coś tu biega, coś tu biega.
Co chodzi z tą sassy żabą? Cóż, kiedy oni będą się świetnie bawić, ja po prostu zarobię pieniądze. Jak przystało na uhuhu. Lucky. What the hell is this? O nie. O nie. O co chodzi z tym ogórem? W sumie mogłoby być tam coś więcej. Bo... O kurwa, ktoś spadł na dół. O? O, nagle słyszę jakieś dziwne dźwięki. Cóż, uznam, że kaczucha jest trochę droższa. Nie!
Chyba myśleli, że dawno temu spadłeś do dziury.
A, to nie, nie. To niedawne wydarzenie. U!
Wita was w cudownym dniu, kilku zasad się nauczycie. Dobry nowy dom, wszechobecny London, Dulok tego trzymaj się. Przeszły twarz, Dulok chce gościć was, wstąpcie, jeśli macie czas. Take your loot bag. O. Wejście ogniowe jest skompromitowane. W wejściu głównym coś słyszałem. Nie ma dobrze. Nie, nic by nie dało. Jeżeli e, komedia istnieje, to najprawdopodobniej trzech graczy w tym momencie ogląda, jak niosę żółtą rzecz do przodu i zaraz pojawią się giganty. Ej, otworzyłem Z trzy. Wątpię, że sobie tak siedzicie na urlopie, kiedy ja tutaj ciężko choruję.
Ja wiem, że to wyglądało źle. Halo, chciałbym spotkać się z menadżerem.
On chce się spotkać z menadżerem. Ha, ha.
Mi burczy w brzuszku.
Ha, ha. On chce się spotkać z menadżerem. On myśli, że tacy z nim nie rozmawiają. Ha, ha. Przesuń się, bo nie mogę się śmiać do
Ej, Rewi spotkał się z menadżerem.
Dobra, kupiłbym... Kupię Zabgana z osiem latarek, albo nie wiem, sześć osiem latarek.
I łopatę, łopatę.
Paty i, i chyba nas, chyba nas spukają.
Ale możemy ich obrażać na krótkofalówce i nawet nie usłyszą.
True, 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 so true.
Stoję tuż obok!
Bartoś ma jakby taki vibe, jakby potencjalnie mógł słyszeć, co powiedziałem.
O no.
Chyba nie nasz. Znalazłem duży bo.
Co to za dźwięk? To wy macie coś wspólnego z tym dźwiękiem?
E, nie, a ty?
Ha. Guys, osłaniajcie mnie, wchodzę do mgły. Krecik, wróć po mnie, coś jest we mgle.
Venant albo Fire.
Revenant.
Z której strony? No ja nie wiem, mamy łopatę.
Za tobą, za tobą, za tobą! Za tobą jest.
Nie, jest przede mną.
E, gdzie on? Gdzie on stoi?
Ej, wygrałeś.
Fuck, idiot. A, jest też.
E, ciemno jest.
Jest. Coś tu biegnie. Latarka mi zgasła. Bracken tu jest!
W lewo.
Dobra, ja znam, ja znam drogę.
Pora oba. Abandonąć drzwi.
Ale tu jest jakaś pudełko!
O! Co to kurwa jest?
To, to za...
To idzie za mną!
Zajebiemy to, Rewi. Chyba że...
Jest tutaj, przy mnie.
Nie, nie zajebiemy.
Kurwa, otwiera drzwi. Jest Bracken!
To się źle patrzy.
Eee,
Guys, omińcie to.
jest wyjście.
E, tam na prosto.
Tutaj są schody.
E, no coś gra.
To się pierdoli.
On zaczyna grać.
Ja nie podchodzę.
Kurwa, FNAF Game.
To, to,
Get me out of here.
Kurwa, słyszałem cię, Rewi.
Tak, gigant tu jest.
No, zjadłem.
A jest koło statku.
Wpierdolimy się tam po cichu jakoś na pewno. Ważne, żeby nas nie gonił.
Nie, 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 z daleko od statku. Że jest drugi, kurwa!
Yy, a czy umarł?
Archie chyba został wpierdolony.
Jak weszłem do środka, słyszałem, jak pozytywka gra coraz głośniej. I nagle Rewi krzyknął Aaa! Przestało grać. Więc...
Że jeśli wiem coś ze FNAFa, to jak muzyczka gra w taki sposób, to niedobrze. Dobry ending, przeżyłem giganta.
Ja to nie wracam.